Cześć i czołem, dzisiaj testujemy HTC One M9. Zaczynając test One M9 należy od samego początku wspomnieć o wyglądzie. Z jednej strony cieszę się, że HTC nie zrezygnowało ze swojego dotychczasowego wzornictwa, bo co tu dużo mówić, Michał Anioł nie powstydziłby się takiego cuda. Ha, mam was. Kto się nabrał, ręka w górę. Przed chwilą pokazałem wam zeszłorocznego flagowca. Dlaczego? Niestety nutę goryczy również przyszło mi przełknąć, bo na dobrą sprawę stawiając One M8 i One M9 przed panią Kowalską i panem Nowakiem, ciężko nie usłyszeć zdania, a to nie są te same telefony? Projektanci Tajwańczyków po raz kolejny trochę się obijają, a zgarniają przy tym niemały grosz, przedstawiając na dobrą sprawę zeszłoroczny projekt. Czas odświeżyć obudowę, drogie HTC. W kwestii wyglądu mogę i muszę przyczepić się jedynie do znaków towarowych na tyle obudowy. Paskudztwo, które nie powinno mieć miejsca. Jeżeli zaliczaliście się do osób, dla których większe znaczenie ma wygląd urządzenia od jego trwałości, a do tego wymieniacie telefon co rok, to M9 jest dla Was. Pytanie dlaczego? Otóż po roku użytkowania testowany dzisiaj model będzie dosyć mocno sfrasowany, o ile nie założymy na niego jakiegoś gumiaka, czyli silikonowego pokrowca. Koneserzy takich smartfonów raczej nie inwestują w drogą zabawkę po to, aby założyć na niego jakiś futerał za kilka złotych, więc wszyscy posiadacze M9 muszą przygotować się na dosyć sporą ilość rys i przetarć. Owszem, obudowa jest metalowa, przy upadku telefon nie rozleci się na części składowe, ale mogę Wam zagwarantować, że bez otarć i obić się nie obejdzie. Mój egzemplarz testowy również posiada takie znaki, a nie był jeszcze mocno eksploatowany. One M9 to urządzenie, które idealnie współgra z użytkownikiem. Nie bez znaczenia jest świetna waga w stosunku do grubości. Mowa tu o 157 gramach przy grubości 9,61 mm. Można powiedzieć, gruby, opasły telefon, nic bardziej mylnego. Wygięta obudowa świetnie wpasowuje się w dłoń posiadacza i daje poczucie obcowania z czymś premium. Może na papierze te parametry wychodzą słabo, to w rzeczywistości jest zgoła inaczej. Inaczej zostały również rozmieszczone przyciski na obudowie. HTC wreszcie przeniosło włącznik z górnej części urządzenia na prawą stronę. Posunięcie niezwykle trafne, o ile robi się to odpowiednio umiejętnie. Tajwańczycy niestety tego nie zrobili, bo przycisk Power znajduje się za nisko i za blisko regulatorów głośności, przez co w 70% przypadków zamiast włączyć telefon, przyciskam klawisz ściszania głośności. Niełatwo się do tego przyzwyczaić, ale po pewnym czasie wejdzie w nawyk przesuwanie kciuka o kilka milimetrów w dół. Co ważne, po prawej stronie znajdziemy slot na karty microSD. Przeciwna strona to również miejsce do włożenia karty, tyle że microSIM. Projektanci u góry umieścili tylko designerski czarny pasek, a na dole port jack 3,5 mm i micro USB. Z tyłu oprócz haniebnych napisów znajdziemy grawerowane logo HTC oraz 20-megapikselowy aparat wraz z dwustopniową diodą doświetlającą, która emituje zimne i ciepłe światło, doświetlając przy tym scenerię naturalnymi kolorami.
Frontowy panel przysporzył mi o tyle problemów, bo zwyczajnie nie jestem w stanie znaleźć adekwatnych słów. Winowajcą takiej sytuacji są głośniki Boom Sound, które przebijają wszystko, co do tej pory słyszałem. Bez sensu jest szukanie słów opisujących efekty dźwiękowe, bo takowych nie ma. Na przednim panelu znajdziemy również aparat do selfie o rozdzielczości 4 megapikseli. Fotki wypadają bardzo dobrze, aczkolwiek widziałem lepsze rezultaty w konkurencyjnych smartfonach. Ekran już nie zaliczę do elementów, które konkurencja spokojnie pokonuje, bo wyświetlacz jest bardzo mocną częścią M9. HTC wyposażyło ten model w matrycę o przekonnej 5 cali i rozdzielczości Full HD. Drogi producencie, chwała Ci za to, chwała. Jakie mądre i racjonalne posunięcie z myślą o użytkowniku. W końcu któraś firma nie powiększyła sobie ego poprzez pierdyliard pikseli na cal i pościg za jak największą wartością w tym aspekcie. 441 ppi jest już na tyle wysokim wynikiem, że treści wyświetlane na tym ekranie są super ostre i zupełnie nie potrzeba wyższej rozdzielczości, a nie daj Bóg 2K, które w rzeczywistości zabijają nam baterię, a przecież o to nie chodzi. W tym modelu zaimplementowano ekran w technologii Super LCD 3, który cieszy się świetnym odwzorowaniem barw, bardzo dobrym kontrastem, głębią czerni i czystością bieli. Naturalne kolory połączone z pozostałymi parametrami tworzą z wyświetlacza bardzo solidną matrycę, która zadowoli największych i najbardziej wymagających koneserów i kontemplatorów mobilnego piękna. Inna właściwość displaya, czyli jasność, prezentuje się również nienagannie. Około 500 kandeli na metr kwadratowy to wynik bardzo dobry, wystarczający, aby pod gołym niebem nie mieć problemów z czytelnością obrazu. Do Super AMOLEDów trochę jeszcze brakuje, ale gwarantuję Wam, że na ogół będziecie zadowoleni z pracy w terenie na tym smartfonie. Kąty widzenia prezentują się dobrze, ale nie aż tak fenomenalnie jak na klasę premium przystało. Podczas obracania telefonu pojawiają się na ekranie drobne prześwietlenia i spada kontrast. Specjalnie to nie przeszkadza podczas codziennego użytkowania, ale płacąc dosyć spore pieniądze oczekuje się, że zakupione urządzenie będzie na tyle doskonałe, że z takimi pierdołami nie będzie problemu. Jesteś psują, masz tendencję do rozwalania swoich urządzeń, z M9 nie będziesz miał tak łatwo. Front został pokryty szkłem Gorilla Glass 4, które w tej generacji zostało bardziej zabezpieczone na wszelkie upadki z wysokości. Oczywiste jest, że każde szkło ma gdzieś swój próg wytrzymałości, ale z Glass 4 szybko rozwalić tego smartfona nie powinniście, aczkolwiek dla chcącego nic trudnego. Trudem niemałym będzie zagiąć ten telefon. Wydajnościowo M9 stoi w hierarchii mobilnej bardzo wysoko. Najnowsze podzespoły plasują tę słuchawkę w ścisłej czołówce, a wszystko za sprawą ośmiordzeniowego Snapdragona 810 wspieranego przez 3 GB pamięci RAM i procesor graficzny Adreno 430. Śmiało można grać w najnowsze tytuły do pewnego momentu. Mowa o chwili, gdy nie będziemy mogli utrzymać telefonu w dłoni przez piekielnie nagrzewający się korpus. Metal ma swoje wady i zalety, którego największym minusem jest problem z odprowadzaniem ciepła, które kumuluje się pod metalową obudową, która jest rozgrzewana. Ciężko się do takiego grzejnika przyzwyczaić, ale będąc optymistą, w zimę chociaż będzie nam ciepło w ręce. Na bank nie zabraknie nam pamięci na pliki. Wbudowane 32 GB możemy rozszerzyć o kartę SD, za co ogromny plus.
Pod niebiosa nie będziemy natomiast wychwalać baterii. Podczas normalnego użytkowania telefon zawoła dodatkową porcję jedzonka po około 1,5 dnia. Bardziej wymagające procesy, ciągły dostęp do internetu spowoduje konieczność podpięcia ładowarki już po jednym dniu. Mimo wszystko jest to lepszy wynik niż w innych flagowcach, dla których 2 dni przy średnim obciążeniu jest marzeniem niedoścignionym. Android 5.0 Lollipop, odświeżona nakładka systemowa to w skrócie o interfejsie. Jednak tego tematu pobieżnie traktować nie będę. Jest zbyt ciekawy, aby o tym nie mówić. Zamysł interfejsu, cała jego koncepcja została nienaruszona. Największe zmiany dotyczą wprowadzenia motywów, które całkowicie odmieniają naszą szatę graficzną. Co ważne, działają one należycie, bo w testowanym uprzednio przeze mnie Desire 820 niestety tak pięknie nie było. Możemy pobierać tematy z wewnętrznego sklepu i dzięki temu dopasować urządzenie do własnych zapotrzebowań. Możemy też tworzyć własne kompozycje na bazie konkretnego zdjęcia. Ciekawy bajer. Gadżetem jest również widget mocno reklamowany przez HTC, dobierający najczęściej użytkowane aplikacje do obecnego miejsca, w którym się znajdujemy. Wystarczy zdefiniować sobie lokalizację domu i pracy, a telefon sam się nauczy, które apki są naszymi ulubionymi w danym miejscu. Sprawdza się to powiedzmy przyzwoicie, ale mnie to szczególnie nie porwało. Oczywiście na pokładzie nie zabrakło również bardzo znanej aplikacji Zoe do tworzenia filmów, ale o tym już nie będę mówił. Powiedzieć za to wypada o stabilności i szybkości systemu. M9 to telefon, który działa kosmicznie szybko, bez jakichkolwiek zacięć, przycięć czy najmniejszych klatkowań. Zdaję sobie sprawę, że prawdziwe oblicze smartfona wychodzi dopiero po kilku miesiącach, ale z tego co mi wiadomo, M9 nawet po dłuższym czasie testowania jest równie szybki co po wyjęciu z pudełka. I to się ceni. Cenić trzeba również starania HTC względem aparatu. Poprzednia generacja była wręcz mieszana z błotem za śmiesznie brzmiące 4 megapiksele. Co prawda o technologii aparatu w takich sytuacjach się zapominało, ale to już inna bajka. W M9 zupełnie zmieniono matrycę, która oferuje znacznie lepsze zdjęcia niż w poprzedniku. Do Galaxy S6 jeszcze daleko. Rejestrowane zdjęcia wychodzą w dobrej szczegółowości z naturalnym oddaniem kolorów, fajną głębią ostrości, ale kontrast jest zdecydowanie za wysoki. Z tego względu na wielu fotkach w kadrach, których dominuje biel i czerń, kompozycja jest zafałszowana, a wręcz zniekształcona. W pozostałych warunkach telefon sprawuje się na piątkę, nawet gdy brakuje światła. Lampa LEDowa jest na tyle mocna, że spokojnie doświetli 15 m2 z całkiem niezłym efektem. Robiąc zdjęcia pod światło również zaznamy miłe zaskoczenie, bo pomiar światła działa całkiem sprawnie, nie mamy prześwietlonych zdjęć, z których nic nie da się odczytać. Dochodzi do tego szybka migawka aparatu i ładnie zaprojektowany interfejs, w którym znajdziemy liczne funkcje dla profesjonalistów, jak i amatorów smartfonowej fotografii. Innymi słowy, każdy znajdzie coś dla siebie. M9 oferuje nagrywanie w 4K. Rezultaty filmowania dużo lepiej ogląda się na ekranie smartfona, bo tam szczegółowość jest wyśmienita, ale po przerzuceniu na komputer czar dosyć szybko pryska. Filmy cechują się podobnie co zdjęcia, więc do podstawowych zapotrzebowań będzie w sam raz. Wsparcie kodeków filmowych jest imponujące. Testowany model poradził sobie z prawie wszystkimi moimi filmami, co jest dużą rzadkością. Oczywiście, gdy sytuacja wygląda zgoła inaczej, to wystarczy doinstalować dodatkowy program i po kłopocie. Komfort oglądania filmów jest wysoki, mimo że specjalnie dużego wyświetlacza One M9 nam nie oferuje.
O muzyce można mówić dużo, ale ja tego nie zrobię. Posłuchajcie.
Jeśli chcę tylko kochanie ostatniego dnia tych pamiętnych wakacji, kochanie.
Robi wrażenie, prawda? A wyobraźcie sobie, jak jest na żywo. Absolutny kosmos. Na słuchawkach jest bardzo podobnie. Wyposażając się w klasowy zestaw dzięki One M9 możemy przenieść się do zupełnie innego świata. Aplikacja muzyczna nie została przebudowana. Cały czas widzimy tę samą apkę pozbawioną equalizera z bardzo ładną szatą graficzną. Jest do dyspozycji również tryb Dolby Audio i na tym kończą się możliwości zmiany charakterystyki dźwięku. Przeglądarka internetowa w postaci Google Chrome zdecydowanie wygryza standardowy program do przeglądania internetu, ale zaraz, przecież go tu nawet nie ma. I bardzo dobrze, niepotrzebny jest, bo Chrome śmiga jak opętany. Bardzo sprawne renderowanie stron, dynamiczne przechodzenie pomiędzy kartami z poziomu menadżera zadań i co najważniejsze, stabilna praca. Do zadań internetowych jest to narzędzie wręcz idealne. Podsumowując, HTC wypuściło produkt bliźniaczo podobny do poprzedniego urządzenia. Fakt faktem, jest to telefon bardzo dobry, ale zbyt mało zostało zmienione, aby móc liczyć na pierwszą piątkę tego roku. M9 zyskuje moją rekomendację, o ile nie posiadaliście już wcześniej One M8. To tyle z mojej strony, dziękuję Wam za dotrwanie do końca. W tym miejscu czas na szybkie ogłoszenia. Pierwsze z nich to zaproszenie na mojego Facebooka, gdzie możecie zadawać mi pytania i być na bieżąco z nowymi materiałami. Zachęcam również do subskrybowania kanału, aby nie pominąć żadnego odcinka i do odwiedzania mojego bloga mobileo.net. Znajdziecie tam recenzję tekstową urządzenia, pod którym możecie spodziewać się odpowiedzi na każde, nawet najgłupsze pytanie. Warto tam zaglądać. Jeżeli szukacie najlepszej oferty cenowej, to oczywiście umieszczam link do porównywarki cenowej. Po co przepłacać, skoro można kupić taniej? Tyczy się to również ofert operatorów, miksów abonamentów i tym podobne. Na moim blogu udostępniam narzędzie, dzięki któremu znajdziecie idealną ofertę GSM do własnych potrzeb. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. Dzięki jeszcze raz i do następnego. Cześć!